Chociaż migreny są wynikiem niezwykłej aktywności mózgu, ich przyczyny nie zawsze są oczywiste do zrozumienia. W rzeczywistości napady te zwykle obejmują pulsujący ból głowy, intensywny i jednostronny, któremu towarzyszą inne objawy, od nudności do paraliżu lub niewyraźnej mowy. Zatem objawy te są tak szerokie, że migrena jest często źle rozumiana i błędnie diagnozowana. Lepiej rozumiem migrenę. Nasi koledzy w Doctissimo donoszą, że ponad 10 milionów ludzi cierpi na migrenowe bóle głowy we Francji, a jedna na dwie osoby ignoruje źródło ich bólu. Ponieważ przyczyna migreny nie jest jeszcze znana, jedną z dominujących teorii jest to, że są one spowodowane szybkimi falami aktywności komórek mózgu przechodzących przez korę, cienką zewnętrzną warstwę tkanki mózgowej, a następnie okresy bezczynności. Ponadto genetyka może uczynić osobę bardziej wrażliwą na czynniki wywołujące migreny, w tym zmiany hormonalne, np. kobiety mogą mieć objawy migreny podczas swoich okresów. Wyzwalacze emocjonalne, stres, depresja, lęk, podniecenie lub wstrząs mogą powodować migrenę. Dieta, nadużywanie alkoholu i kofeiny może na przykład wywołać migreny. Niezdrowa dieta i odwodnienie są również uważane za czynniki wywołujące migreny. Zaburzenia fizyczne, zmęczenie, zły sen, zmęczenie ramion i szyi, słaba postawa i przepracowanie fizyczne są związane z wysokim ryzykiem bólu głowy. Zewnętrzne wyzwalacze, ekrany, silne zapachy, dym, jasne światła i hałas mogą wywołać migreny. Pozbądź się migreny w ciągu kilku minut.
Składniki: 1/4 łyżeczki celtyckiej soli morskiej, 2 łyżeczki ekologicznego soku z cytryny, 1 łyżeczka surowego miodu na smak, 1 duża szklanka wody. Przygotowanie. Wymieszaj wszystkie składniki jednocześnie w szklance wody, aż sól się rozpuści. Pić zaraz po kolejnej szklance wody mineralnej. Przez następne pół godziny wypij szklankę wody co 10 minut i połóż się. Twój ból powinien zniknąć. Dlaczego to działa? Cytryna, bogata w witaminę C, fosfor, kwas potasowy i cytrynowy. Cytryna jest środkiem przeciwzapalnym, antybiotykiem, środkiem antyseptycznym i naturalnym przeciwutleniaczem. Ten mały skarb jest pełen korzyści zdrowotnych, w tym zmniejszenie ryzyka chorób serca i udaru mózgu. Ponadto badania wykazały, że cytryna może zmniejszyć intensywność bólu i czas trwania ataków migreny. Woda. Ból głowy spowodowany odwodnieniem jest spowodowany niewystarczającą ilością płynu w organizmie. Może być stosunkowo łagodny lub cięższy w postaci migreny. Rzeczywiście, gdy ciało jest odwodnione, kontrakty mózgowe tymczasowo powodują ból głowy.
Tak więc po nawodnieniu mózg powraca do normalnego stanu, de facto odciążając ból głowy. Sól morska. Celtycka sól morska to określenie naturalnie wilgotnej soli z morskiej wody atlantyckiej u wybrzeży Bretanii. Jest naturalnie napowietrzany i suszony na słońcu w glinianych stawach, a następnie wyrywany drewnianymi narzędziami, aby zachować jego enzymy. Gdy ciało odwadnia się, traci płyny zawierające wodę i rozpuszczoną sól zwane elektrolitami. Tak więc, zgodnie ze stroną internetową Healthline, aby utrzymać nawodnienie organizmu, ważne jest, aby pić wodę i płyny zawierające elektrolity. Ostrzeżenie. Lemon nie jest zalecany dla osób z zaburzeniami żółci lub nerek, wrzodami żołądka lub alergiami cytrusowymi. Sól w soli może mieć niekorzystny wpływ na zdrowie. Również nadmierne spożycie sodu może prowadzić do problemów z zatrzymywaniem wody. Przypominamy, że należy unikać samoleczenia i radzimy skonsultować się z lekarzem przed zastosowaniem tego rodzaju leczenia. Ten słynny lekarz przedstawia 5 wskazówek, aby łatwo schudnąć bez diety. U kobiet uda są jedną z części najbardziej dotkniętych nagromadzeniem tłuszczu. Oprócz powszechnych przyczyn nadwagi, takich jak siedzący tryb życia lub zła dieta, problem ten może wynikać z kilku czynników związanych z genami lub hormonami. Jeśli cierpisz na zbuntowany tłuszcz w udach, zdecydowanie powinieneś przeczytać poniższe wskazówki. Jeśli nie masz tego, co entuzjaści fitness nazywają przerwą udową, a masz raczej okrągłe uda, prawdopodobnie znasz wszystkie problemy, które mogą powodować duże udatarcie, podrażnienie skóry. Oto 5 wskazówek od amerykańskiego doktora Mehmeta Oz, które pozwolą Ci mieć mocne i harmonijne nogi.
1. Przyjęcie zdrowej i zrównoważonej diety. Tak. Wolałbyś schudnąć bez pozbawiania się żetonów i słodyczy, ale niestety nie jest to możliwe. Zasada jest prosta, aby schudnąć z dowolnej części ciała, musisz zmienić dietę. Wybierz zdrową i zbilansowaną dietę, bogatą w składniki odżywcze i witaminy niezbędne do prawidłowego funkcjonowania organizmu. Te warzywa i owoce są najlepszymi sprzymierzeńcami, jeśli chcesz schudnąć, w przeciwieństwie do słodyczy i żywności przetworzonej, które sprawiają, że tłuszcz nie przynosząc żadnych korzyści dla organizacji. Uwaga! Dieta niekoniecznie rymuje się z głodem i deprywacją. Zawsze możesz kontynuować leczenie, jedząc ulubione potrawy, ale nie nadmiernie. 2. Umiarkowane spożycie soli. Wiele osób angażuje się w zbyt restrykcyjną dietę i spędza godziny na siłowni bez utraty 1 grama. Chcesz wiedzieć dlaczego? Cóż, ci ludzie konsumują zbyt dużo soli. Oprócz powodowania kilku chorób nerek i wątroby, nadmierne spożycie soli jest jedną z głównych przyczyn zatrzymywania wody. Ta choroba może puchnąć twoje ciało i utrudnić ci życie. Pamiętaj więc o zmniejszeniu spożycia soli i zastąpieniu go przyprawami lub aromatycznymi ziołami, takimi jak czosnek, rozmaryn, pietruszka. Uwaga! Nagłe zatrzymanie soli może powodować wiele dysfunkcji, takich jak problemy sercowo-naczyniowe. Tylko twój lekarz będzie wiedział, ile soli możesz spożyć w zależności od stanu zdrowia. 3. Jedz 6 małych posiłków dziennie.
Zamiast jeść 3 posiłki dziennie, spróbuj podzielić dietę na 6 posiłków. Ta metoda jest coraz częściej stosowana przez gwiazdy dietetyki i fitness. Rzeczywiście, przyjmowanie 6 małych posiłków dziennie będzie miało kilka korzystnych skutków dla zdrowia i pomoże łatwiej i trwalej schudnąć. Wśród zalet tej metody znajdują się zmniejszenie apetytu na przekąski, poprawa metabolizmu i układu pokarmowego, uczucie lekkości. Ale uwaga! Jedzenie 6 posiłków dziennie nie oznacza, że wszystkie muszą być pełne i pełne kalorii. Upewnij się, że twoje posiłki są lekkie i bogate w składniki odżywcze, jeśli chcesz schudnąć tą metodą. 4. Unikaj mleka i produktów mlecznych. Jeśli nadal uważasz, że produkty mleczne są dobre dla ludzi, pomyśl jeszcze raz. Mleko krowie, które kupujesz, zawiera substancje, które mogą być bardzo szkodliwe dla twojego zdrowia i mogą sprawić, że będziesz tłusty, biorąc pod uwagę cały tłuszcz. Można go zastąpić mlekiem roślinnym, takim jak mleko migdałowe lub mleko kokosowe, te ostatnie są mniej tłuste i znacznie bardziej korzystne dla zdrowia. Ale spożywaj je z umiarem. 5. Zagraj w sportach. Last but not least, ruszaj się i ćwicz regularnie. Tylko w ten sposób będziesz w stanie uzyskać mocne, stonowane uda. Możesz chodzić, biegać, jeździć na rowerze, kulturystykę. Krótko mówiąc, szeroki wachlarz możliwości dostępnych dla tych, którzy chcą pojawić się z nogami marzeń tego lata. Wiele osób używa terminu migrena, aby opisać każdy uporczywy ból głowy.
Ważne jest jednak, aby wiedzieć, że nie wszystkie bóle głowy są migrenami i że nie wszystkie migreny są poważne. Jednakże bólom tym towarzyszą zwykle takie objawy, jak nudności i zwiększona wrażliwość na światło, dźwięki i zapachy, mogą one być szczególnie niepełnosprawne. W tym artykule zaproponujemy lekarstwo na bazie cytryny i soli, które pozwoli Ci powiedzieć Bogu z migreną w ciągu kilku minut.